Siemano, to ja, Wąsoidalny Człowiek. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy, dobra, tym razem nie o motorku, a tym razem o tym, czyli o interkomach. Uwaga, tak, o ten materiał poprosiło mnie Cardo, ale nie będę tu reklamował, bo nie chce mi się. Chce mi się za to opowiedzieć wam moją historyjkę. Znaczy w ogóle mam dużo historyjek z interkomami, ale taką jedną szczególną. Ja tak, ja wiem, że część z was nienawidzi interkomów i dla nich tylko ryk silnika jest najważniejszą muzyką. Pełna zgoda, też w to wchodzę. Ale w moim przypadku sprawa się rypie, jak muszę na takim motocyklu jechać 200 km po A2 albo po S8 do Warszawy, później wziąć następny z powrotem i tak w koło. I tak znowu jestem przeziębiony. Ubrałem się za lekko ostatnio i mnie przewiało. No i w ten oto sposób spędzam sobie na przykład 2 dni w tygodniu. Jadę do Warszawy i wracam, tam załatwiam, później znowu jadę, oddaję motocykl i wracam. I tak krążę, nie? Co daje w ciągu tygodnia 4 godziny, nie, w ciągu dnia 4 godziny, a dwa razy w ciągu tygodnia, czyli 8 godzin jazdy na motorku po trasie bez sensu po autostradzie. Niby mógłbym jechać jakimiś alternatywnymi drogami, ale spieszy mi się zawsze do córeczki, więc szybko, szybko, szybko. Jeżdżę to sobie z koleżkami w weekendy. I teraz uwaga, proszę państwa. Bo to jest tak, że skoro masz te 4 godziny w tygodniu tak poświęcone na coś, to ja sobie podszedłem do tego w ten sposób, że mogę się czegoś dowiedzieć, czegoś nauczyć, czegoś posłuchać, niekoniecznie muzyki. I niekoniecznie też w moim przypadku chodzi o dzwonienie i odbieranie telefonu. Owszem, zdarza mi się gadać z ludźmi jak jadę motorkiem, ale najczęściej mi się nie chce, więc raczej ograniczam się do słuchania na przykład podcastów. No i w ten sposób dowiaduję się czegoś fajnego, na przykład jak robić materiały filmowe, żeby do was dotrzeć, żebyście je obejrzeli. To takie tam pierdoły. W każdym razie z podcastów można dowiedzieć się sporo rzeczy, ja lubię. I wy też pewnie lubicie, a jak nie lubicie, to może muzyczki słuchacie, nieważne. Jest jeszcze jedna kwestia, chyba nawet ważniejsza. Szczególnie jak jedziesz w grupie, nie? No bo jak już masz na sobie kask i jedziecie z ziomeczkami na jakąś wycieczkę, to możecie sobie pogadać. I teraz uwaga. Kiedyś pojechałem, nie no, był tam z 2 lata temu, no to już z 2 lata, półtora gdzieś roku temu był wyjazd do Kirgistanu z Motulem. No i jechaliśmy sobie tam i organizator zażyczył sobie, że wszyscy muszą mieć interkomy ze względów bezpieczeństwa. To super było. I na początku się wkurzyłem. Bo mówię sobie tak, pojadę do Kirgistanu, będę sobie jeździł po pięknych, zielonych terenach, górki, fajnie i w ogóle motorki, DR-y stare, no klimat w ogóle taki, o jaki się zabijałem kiedyś i nadal bym się zabijał. No i co? I ja już wiem, co będzie. Grupa 10 osób, wszyscy interkomy na łbie, gadanie, opowiadanie, nędza, marudzenie i w ogóle przeszkadza, nie? To nie do końca tak jest. Znaczy, przynajmniej w tamtej grupie tak było. Wszystko zawsze zależy od towarzystwa, proszę państwa. To jest trochę tak, że czasami jest się fajnie podzielić, jak jedziesz sobie, nie wiem, gdzieś motorkiem i powiedzieć: o, ale fajnie! Ale jedna sytuacja była warta tego grzechu, czyli wożenia interkomu ze sobą. Przynajmniej jedna. Otóż jedziemy, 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 jedziemy. A oni jadą, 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 jadą. No i normalnie jest taka zasada, że obserwujesz w lusterku tego, co jedzie za tobą. Ja tego gościa. Robi się trasa dziurawa, podnosisz pupę z siedzenia i jedziesz tak przez 5 kilometrów.
Nagle się obracasz, patrzysz, nie ma ziomaksa za tobą. Ja to właśnie tak miałem. Otóż ziomaks, który jechał za mną, wywrócił się i poleciał do rowu. Nie wiem, złapał pobocze. W sumie to była droga szutrowa bez znaczenia, ale poszedł gdzieś w bok i się wykocił. Znaczy miałbym tak, gdyby nie interkom, bo usłyszałem, ale to zaraz, dobra. I teraz uwaga, chłop się wykocił, ale tak się wplątał w tą DR-ę, że nie mógł się wyplątać. <laughs> Nie mógł wyjść spod tego motura. I to byłoby śmieszne. Znaczy to było śmieszne, ale śmieszne było tylko dlatego, że nie musiałem tego gościa obserwować w lusterku, tylko usłyszałem go w głośniczkach. O, gdzie są głośniczki? Są głośniczki JBL-owskie. No i usłyszałem nagle: panowie, leżę. Nie, może nawet nie. Panowie, leżę! Leżę! I takie sapanie. Ale najważniejsze w tej historyjce było to, że chłop mówi: panowie, leżę, nic mi się nie stało. Bo jak panowie leżę i nie masz innego komunikatu, to się okazuje, że musisz podświadomość tak, jak najszybciej pędzić do ziomaksa, żeby mu pomóc. I co? No i wtedy możesz wpaść w panikę, bo ziomaks zginął na przykład 5 kilometrów wcześniej, gdzieś tam se leży, nic mu nie jest, a ty, chłopie, gnasz na złamanie karku. I nieraz to przerabiałem, że zasuwałem jak jakiś... A później tak sobie myślę, pierwsza zasada pomagania: nie szkodzić. Zobacz, co mógłbym zrobić, jakbym gnał i bym sobie zaszkodził albo komuś, nie daj Boże, bo jechałem za szybko. Nieważne. No i usłyszałem właśnie, że on leży, pojechałem, podniosłem, zanim reszta się zjechała, to już było po akcji. Więc to jest super. To jest jeszcze taki numer, że przecież chodzi o to, żeby nie mieć wywrotek, więc jak jedziesz motorkiem, to możesz powiedzieć: ej, Ryki, dziura na zakręcie, uwaga, albo piaseczek, albo coś, to też fajne. Zamiast się trzepać i pokazywać, to gębą można powiedzieć. Przypomina mi się jeszcze jedna akcja rok później. Pojechaliśmy na Nordkap też z Motulem. To jest super w ogóle. A w ogóle to jest też taka akcja, że możecie też jechać w przyszłym roku. Znaczy nie, pod koniec tego roku do Ameryki Południowej jest wyjazd, można wygrać, więc jak chcecie, to bierzcie udział. Tam na bańce Motula będzie napisane. Przejdźmy do tematu. Jechaliśmy sobie na Nordkap i na ten Nordkap jak sobie jechaliśmy, no to już tam jechaliśmy po asfaltach, generalnie mało offroadów, bo jechaliśmy na Versysach 1000. Jechaliśmy wolno, bo tam w tej Norwegii, Szwecji i Finlandii to kary są duże za przekraczanie prędkości maksymalnych i generalnie renifery i tak dalej, trzeba uważać. Teraz wyobraź sobie, że jedziesz 7 dni przez las i możesz zwariować. No to ja słuchałem muzyczki, ale oprócz tego jechał z nami mój kumpel Lech Potyński ze świata motocykli, w którym niegdyś sobie pracowałem, aż mam jeszcze kask z naklejeczką, ale mam jeszcze interkom, też Packtalk Bold. A że jechało nas więcej, a Lechu ma zawsze dobre historie, to postanowiłem przeprowadzać z nim wywiady. Jechałem i przeprowadzałem Wywiad tak, jakbyśmy byli w radio. I rozmawialiśmy na temat historii motocykli w Polsce, polskich motocykli, ludzi z branży motocykli. Generalnie fajna zabawa. Na zmianę robiłem to z moim kolegą Baryłą. Pozdrawiam serdecznie i Lecha, i Baryłę, super. No i w ogóle się okazuje, że sami zrobiliśmy podcast. Taki wewnętrzny podcast, zamknięty dla grupy jadących. No bo było nas, nie pamiętam, już z 10 motocykli, albo 9, albo 11, nieważne, czyli trochę ludzi było. Jeszcze tam parę osób w autku siedziało. No i sobie rozmawialiśmy, gaworzyliśmy o motocyklach. I na przykład jak ja lubię słuchać podcastów, że się coś dowiedzieć, to tym razem mogły nas słuchać osoby, które do tej pory na przykład nie słuchały podcastów. Być może już nigdy więcej przez nas nie włączą podcastów. Boże, co ja zrobiłem, nieważne. No i teraz, ale to jest jeszcze nic, bo to są interkomy z najwyższej póły. To takie, no takie, ach. No ale zdaję sobie sprawę, że nie każdy potrzebuje takiego <clears throat> interkomu, no bo raz w roku to i po co, na przykład jak jeździcie sami albo jeździcie z małą grupą ludzi. I tak się zastanawiałem, będziecie do mnie strzelać. I goście z Cardo mi wysłali coś takiego, nie wiem, co to jest dokładnie, ale jest custom. I tu można czytać, a nawet przeczytać, że kupujesz sobie interkom, który jest takim... Oho, spadł. Takim interkomem jak te, co ja mam, tylko jest tańszy, bo opcje sobie, które chcesz, wykupujesz. Później na przykład tam w planie jakimś coś tam się robi i możesz sobie kupić te opcje, które chcesz, a tych, których nie chcesz, to nie kupujesz, masz taniej niż te interkomy, co ja mam takie droższe. A masz w sumie użyteczność tą samą, bo zawsze możesz ten plan chyba zmienić. Tak to przynajmniej rozumiem. Fajnie. Choose feature, subscribe to plan, upgrade your unit. Ale najważniejsze, że jest ten mesh drugiej generacji, czyli to się łączy, rozłącza, połącza jak chcesz. Czyli nie musisz się parować co chwilę i tak dalej, i tak dalej. Wszystko obsługujesz aplikacją na telefoniku, X-Gripa wrzucasz i... A to teraz jest dobre, bo na przykład miałem tajemne rozmowy z niektórymi i sobie brałem, na przykład wybierałem spośród 9 użytkowników jednego i mieliśmy swój pokój, w którym gadaliśmy. To jest jedno kliknięcie, proste. I to też jest fajne, bo jak chcesz coś tam pogadać na forum publikum, no to gadasz sobie na nie forum publikum. Ale wróćmy na ziemię. Z 13 godzin, ja nie wiem, tak od rana jak włączałem, to do 16 mi interkom działał przy słuchaniu muzyki. Nie wiem, ile to jest godzin, bo to jest za trudne. Plus tego do tego, że jest wodoodporny i... No, nigdy się nie zastanawiałem, czy go popsuje woda, czy nie. Po prostu jeździłem, nie popsuł mi się żaden. Głośniki JBL-owskie działają jak należy. Interesuje Was pewnie zasięg, tu jest napisane 1600 metrów, 15 motorzystów. To co ważne, to fakt, że każdy z tych interkomików jest nadajnikiem i odbiornikiem, czyli jak jedziesz i kolumna motocykli jest duża, to każdy z nich odbiera i jednocześnie nadaje dalej. Czyli między pierwszym a ostatnim, jeżeli są motorzyści, to od tego zależy też zasięg interkomu. I w sumie to działa naprawdę na jak Jedziesz po stepie i jest górka i za górką ktoś ci zniknie, to faktycznie zginie, ale jak jest daleko i go widzisz, to go słyszysz. Tak najczęściej jest. A w ruchu ulicznym jest trochę inaczej, no bo ciężarówka to jest jakieś tam takie, że na przykład ogranicza. Nieważne. Koniec. Bardziej reklamować już nie umiem i nie będę. Mam nadzieję, że nie będziecie strzelać za ten materiał sponsorowany. Mam nadzieję, że zrobiłem go kulturalnie, miło i sympatycznie. Rób ta co chce ta, kupuj ta co chce ta, ale pamiętajcie, że jednak interkom to bezpieczeństwo przede wszystkim, a później rozrywka. Tak mi się wydaje. No, a jeżeli się flagujecie, że nienawidzicie interkomów, to tak spróbujcie gdzieś tam, nie wiem, może od ziomeczka pożyczyć na chwilę, przejechać się i sprawdzić. Tylko najgorzej jak kupicie, pożyczycie jakiś badziew i to nie będzie działać i się wkurzycie i roztargnie, będziecie zrezygnowani. To wtedy może faktycznie warto wziąć coś takiego dobrego, ale że go sami możecie sobie coś tam zrobić, jakich opcji używacie i dzięki temu może się przekonacie do takiego ustrojstwa, nie wiem. Dobrego tygodnia. Piękna pogoda nam się zaczyna. Super. Nara. A ja idę kręcić Benelli 752S. 752S będę kręcił, ale będę kręcił. <clears throat> A że jestem skrybą niejakim, to napisałem również artykuł o interkomach Cardo u nas na stronie jednoślad.pl. Wbijajcie. Pozdro.